Cześć, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na bitewkę w World of Tanks. A dzisiaj, słuchajcie, wybrałem sobie tego małego bączka z jednej prostej przyczyny. Po pierwsze, misja Wygraj bitwę. Po drugie, bądź w swojej drużynie wśród pierwszych 5 graczy pod względem zdobytego doświadczenia. Więc myślę, że ten właśnie mały bączek pozwoli mi to w miarę szybko zrobić. Także wchodzimy do bitwy i próbujemy zrobić dwie misje. No dobrze, mapka to Karelia w trybie szturmu. Losowanie na ósemeczki, więc to jest ok, po jednej arcioszce. Oni też mają Evena. To akurat niedobrze. Dobrze by było jakoś tak się ustawić, żeby za szybko nie zostać wyspotowanym. Jak się zastanawiam właśnie, gdzie by tu pojechać. Generalnie zawsze się leciało na środek, ale się troszkę tutaj obawiam, czy ja to... Dobra, słuchajcie, podjadę tutaj w takie szaczorki. O, tu już wykryte. Dobra, tu jestem schowany, jestem schowany. Czy ktoś w niego? Nie. Nikt w niego nie nawalał. Szkoda. Szkoda, szkoda. O, tu zobaczcie, ten już przeleciał, już mnie wykrył. I już właściwie mnie tu nie ma. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje super spotowanie. O, tam jeszcze mnie ktoś próbuje ustrzelić. On się tu będzie kurna teraz czaił. Szkoda, że go jest even. Dobra, dostał pesteczkę. No i niestety zniknął. Ja muszę tutaj od tego hawuka się trochę, wiecie, odsunąć bardziej. Przy okazji patrząc na środek, ale na środku niestety za wiele nie ma. No, czy tam tego hawuka ktoś wyczai? To jest dobre pytanie. Dobra, hawuczek ucieka. Hawuczka już nie ma. Więc można zaryzykować, myślę, i podjechać sobie troszkę bliżej.
Tak, żeby coś z tego naszego spotowania tu dla nas było. Trochę mi ten tutaj krzyżuje szyki. Tego widzę? Nie, tego nie widzę. Dobre miejsce wjechał. Nie będę się tutaj z nim ścigał, jeśli chodzi o miejscówkę. Natomiast sobie chciałem postrzelać w tamtego, ale <laughs> już nie ma w co. No to chyba nie poszło. Teraz pytanie, czy mi by się udało jakoś tam tak wskoczyć. Podejrzewam, że ta Skoda by mnie tutaj niestety trochę blokowała. Gdzie by się tu, kurczę, wybrać? Czekajcie, czy tego będę widział? Nie bardzo. Czy oni tam mnie zobaczą? Pewnie tak. Ale jak ja bym sobie, tak może udałoby mi się cichcem, cichaczem tu wjechać, tylko pytanie, co mi to da? O, dostałem po teoretycznie spocie tych tutaj pojazdów. Tylko niech one nie uciekają teraz stamtąd, no halo. Tu się pojawił jeszcze ten. Najgorsze jest to, że jeżeli ja strzelę, to oczywiście zdradzę swoją pozycję i oni tutaj zaraz zbombardują to miejsce. Zobaczcie, po spocie 2600 nie jest źle. Cały czas jeszcze nie strzelam, chociaż mógłbym teoretycznie tego gościa tutaj poczęstować trzema pestkami. Tylko wiadomo, że wtedy zdradzę swoją position. A teraz już mi nie wchodzi. Czyli ktoś inny ich niby spotuje, tak? Ciekawe, kurde, kto. Ten gostek spiernicza. Uuu, pędzi, pędzi, pędzi. No jak tu wyjedzie, no to przydałoby się go no tak sprzątnąć, krótko mówiąc. Ale ciekawe jest to, że on tu mnie nie wyspotował. Czyli tak na dobrą sprawę, ja się wrócę tutaj. Krzaczek. Teraz się zajmiemy tym gościem.
O, bardzo ładnie. Tam jeszcze został T26. No i tutaj mamy trochę niszczycieli. Jest ten. Zająłbym się tym T26 chętnie. Znaczy w sensie takim, że byłoby dobrze go wyspotować. No on stoi tu przodem, już cwaniaczek wyczuł sprawę. No, poczekamy, poczekamy, może gościu się wychyli. Dobra, gościu się nie wychyli. Zostanie zniszczony. W związku z tym jedziemy sobie teraz tutaj. I teraz tak, tam mamy teoretycznie jakieś czołgi przeciwnika. I teoretycznie tutaj mamy jeszcze pytanie, czy to mój spocisz? Nie wiadomo. Dobra, zobaczmy, czy tego gostka tu gdzieś widać. No widać, zdecydowanie widać. I on mnie będzie chciał wykończyć. Zobaczcie. Uff, udało mi się umknąć. Oczywiście ten teraz patrzy w moją stronę. Dobra. On sobie strzelił. W związku z tym wykorzystam sytuację i pędzę do tego krzaczorka. Kurczę, nie jest dobrze, słuchajcie. Nie jest dobrze, jakby ten się cofnął, to bym może wskoczył tamtemu na plery. Ładnie. Ale to też nie po moim spocie, kurczę, no. Dlaczegoż to? O co tu biega? Jedziemy mu na tyłek.
Ze dwa razy strzelimy. Może. O, pięknie. No, generalnie tak. Jedna misja zrobiona, bo jest wygrana. Teraz pytanie, czy druga misja weszła. Tu niestety może być kiepsko. Ok, jesteśmy z powrotem w garażu. Jest, dwie misje weszły. Zobaczmy, a dobra, użyjmy sobie bonusa i zobaczmy na wynik drużynowy. Jeśli chodzi o zadane uszkodzenia, no to wiadomo, rewelacji nie ma, ale... A to ciekawe... A, dobra, wśród pierwszych pięciu graczy. Ha! No to zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znalazłem się na czwartej pozycji. No, udało się, udało, bo Vipera tutaj zrobiła naprawdę mistrzostwo, powiedziałbym. Zobaczcie, 4000 uszkodzeń, ponad 1275 doświadczenia. No, nieźle, naprawdę nieźle. No, nie ukrywam, że liczyłem na to, że uda się tą misję zrobić właśnie poprzez spotowanie przeciwników, także udało się, wyszło. Dwie misje zrobione i tam już będą czekały nagrody dla mnie do odbioru. Zobaczcie, zarobek też całkiem sympatyczny, z bonus z operacji świątecznych 36 tysięcy, także nieźle. No i 50 tysięcy za ukończenie misji i wydarzeń, łącznie 153 tysiące na czysto, także wynik naprawdę całkiem, całkiem niezły. Tutaj trzecia klasa, no i tutaj zwiadowca jeszcze przy okazji wpadł, także jest ok. No dobra, słuchajcie, taka to była szybka bitewka. Zapraszam Was oczywiście na kolejne filmiki i do następnego. Cześć!